Artykuł powstał dzięki wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejny odcinek o tyranidach, siły tyranidów. Jakie są bioformy elitarne? No ostatnio były nieelitarne, dzisiaj są elitarne. I na pierwszym miejscu zoantrop, który zawsze mnie ciekawił, bo gdzieś tam kiedyś usłyszałem, że w środku z niego jest zrobiony, znaczy on jest zrobiony z Eldara, zobaczymy czy to się... Potwierdzi, słuchajcie. Nie czujesz tego? Tak jakby jego szpony miażdżyły mój umysł, jakby ściskał mój mózg między pazurami. Czuję drapanie za oczami, rozdziera moją psychikę. Imperatorze zbaw nas. Sankcjonowany Psionik Eos Dax, regionalny dowódca Kastobel. Zantropy, Tyrannicus Animus Aborens, to prawdopodobnie najdziwaczniejsze ze wszystkich bestii Tyranidów. Są potężnymi psionikami, najwyraźniej stworzonymi z eldarskiego DNA. W ten sposób Zantropy antropy stały się przewodnikami skupionej mocy tyranickiego umysłu Roju. Ich rozwój jest tak ekstremalny, że ich atroficzne ciała i bulwiaste głowy dorobiły się własnych psionicznych pól siłowych. Potrafią strzelać silnymi pociskami z energii osnowy i zrównać się mocą z samymi Eldarami. Potrafią poruszać się, lewitując po polu bitwy, dryfując nad głowami walczących i zalewać ich boltami gorącej energii, czy też <laughs> przekazywać rozkazy umysłu Roju. Swoim pomniejszym braciom dzięki połączeniu synapsowemu. Zantropy są bez wątpienia jednym z bardziej efektywnych stworzeń wśród tyranidów. Ich najskuteczniejszym środkiem obronnym są eksplozje energii osnowy zdolne do zabicia nawet potężnych kosmicznych marynisk. Zantropy stanowią w rojach silny dodatek do armii pomniejszych tyranidów, rozciągając nad nimi synaptyczną kontrolę i zapewniając swoim sojusznikom wsparcie. Postaci poprowadzenia ataków psionicznych. Pomimo swojej mocy, zaantropy niekiedy padają ofiarą własnych rezerw energii. Liczne raporty wskazują na to, że te bestie fizycznie wypalały się w czasie bitwy. Po wystrzeleniu z siebie zbyt wielu psionicznych boltów, czy też po konieczności utrzymania swoich tarcz przez zbyt długi czas, ich czaszki nadymają się i wykrwawiają, po czym ich zwłoki opadają ciężko na ziemię. Psionicy obserwujący ten spektakl porównują te incydenty do zguby, jaką niesie za sobą ze sobą osnowa wszystkim psionikom w galaktyce, jeśli zapasy ich psionicznej energii przerosną możliwości kontroli ich umysłów. Oprócz umiejętności wystrzeliwania z siebie boltów energii osnowy za niezwykle ciężko jest zniszczyć, co jest szczególnie niezwykłe biorąc pod uwagę to, jak słabe fizycznie są ich ciała. Ich umiejętność przetrwania, nawet najcięższej kanonady polega na tworzeniu wokół siebie bąbla, z energii osnowy, stanowiącego tarczę, w starciu z każdym rodzajem broni. Pod tym względem bąble energetyczne zoantropów przypominają tarcze próżniowe okrętów kosmicznych. Rozwijając ów psjoniczny bąbel, zoantropy mogą lewitować, a co więcej, ich tarcza jest nieustannie regenerowana i ochrania je tak długo, jak długo te istoty żyją. Zauważono, że ich tarcze potrafią się umacniać w chwili szczególnie silnych ataków. Wówczas rozjaśniają się, odpierając atak, po czym znów bledną, zostawiając po sobie jedynie niewyraźną łunę, świadczącą o tym, że pole siłowe faktycznie przetrwało. Zantropy, podobnie jak wiele innych bioform tyranidów, są potężnymi psionikami, nie czerpiącymi swojej mocy bezpośrednio z osnowy, a raczej z niewyobrażalnie wielkiego umysłu roju i jego połączenia ze wszystkimi tyranidami. W ten sposób te bestie rozwinęły e, sobie wiele unikatowych dla wszystkich innych ras. Umiejętności psionicznych, takich jak: Uwaga! Katalizator: Zaantrop wysyła sygnał z umysłu roju do wszystkich swoich pomniejszych braci, zwiększając ich siły życiowe. Fala śmierci: gdy zaantrop umiera, swoim ostatnim tchnieniem powiadamia o porażce umysłu roju w niepowstrzymanej psionicznej fali. Wszystkie istoty synaptyczne tyranidów załamują się i zaczynają uciekać. Dominium: Zoantrop sięga do głębi umysłu roju i umacnia jego łączność z nieposkromioną wolą obcego, rozciągając swoją kontrolę nad pobliskimi tyranidami. Hipnotyczne spojrzenie. Zoantrop przeszukuje umysł pobliskiego wroga, unieruchamiając go na czas wpatrywania się w niego. Ta umiejętność działa tylko wówczas, gdy bestia jest w stanie utrzymać kontakt wzrokowy z przeciwnikiem i tylko do jego przerwania. Esencja pijawki. Przy pomocy surowej mocy umysłu roju zaantrop wyrywa z wroga jego siły życiowe, pożerając je i lecząc własne rany. Rzeź. Zaantrop pochłania pobliskiego tyranida, płonącą energią i pozbawioną empatii rządzą pożerania wszystkiego na swojej drodze, typową dla umysłu roju. Paroksyzm. Wzywając moc umysłu roju, potwór sprawia swoim przeciwnikom okrutny ból, rwąc ich końcówki nerwowe i wypełniając ich umysły agonią, przez którą ciężko jest im ustać na nogach, nie mówiąc już nawet w ogóle o walce. Psioniczny okrzyk. Zoantrop może wyemitować z siebie bezgłośny okrzyk, który odbija się echem w umysłach ich ofiar. Wszystkie inteligentne, organiczne istoty nekroni jako maszyny i demony jako istoty z czystej energii osnowy są na to niewrażliwe. W zasięgu dwudziestu metrów są paraliżowane bólem. Horror. Zoantrop emituje z siebie falę grozy, która niszczy morale wszystkich przeciwników wokół. Wybuch osnowy. Strzelając płonącym boltem z energii osnowy, zoantrop zalewa pobliski teren surową energią empireum. Bestia musi jednak wybrać tylko jednego wroga na swoją ofiarę, nie jest jednak z góry przesądzone, że to właśnie obrany cel odniesie obrażenia, ani że jego kompanii wyjdą z tego ataku cało lanca osnowy bardziej skupione i silniejsze niż wyżej wspomniane bolty zoantropy posługują się lancą osnowy w starciu z opancerzonymi celami i pojazdami pancernymi przyjmując postać skoncentrowanej energii osnowy lanca może przebić najcięższe warstwy pancerza obranego celu tyle jeśli chodzi o informacje o zoantropie no to taka ciekawa jednostka no ja mogę powiedzieć tylko w kontekście gry w Dawn of War Last Stand, gdzie tam czasem się pojawia zoantrop, no jak zanim włączy, zanim włączy tę tarczę, to można go szybko, szybko pokonać, jak się tam ma, a, cyk, cyk, jakimiś bossami, takimi mocniejszymi, pyk, pyk, i, i zoantropa nie ma, a jak ginie, to faktycznie wytwarza taką falę, taką falę e, energii psionicznej, że wszyscy, a, mniej, wszystkie mniejsze jednostki tyranidów wokół giną. Kolejną, kolejną jednostką bioformy jest zguba Malantai, Dumow Malantai. Jedynym w swoim rodzaju okazem zoantropa była tak zwana zguba Malantai, to znaczy to jeszcze jesteśmy przy Zaantropie, ale, ale to jest taka, taka jakby. Podwersja, o można powiedzieć, była to specjalnie zaadaptowana forma tyranickiego zantropa, posiadająca umiejętność karmienia się psjoniczną energią dusz swoich ofiar. Ta szczególna bestia odegrała kluczową rolę w zniszczeniu całej populacji eldarskiego świata, światostatku Malantai w późnych latach 41 milenium. Eldarska legenda o zgubie Malantai odnosi się nie tylko do opowieści o śmierci całego światostatku, ale i o wstrętnym tyranidzie, który jest za to odpowiedzialny. Dla samych Eldarów to jedno i to samo ich tragiczna opowieść mówi o unikatowej bestii, która karmiła się nie tyle ciałami Eldarów, co ich duszami, zostawiając za sobą jedynie błogie zapomnienie. Zguba Malantaj była zaadaptowaną formą zaantropa, której słaba fizyczna powłoka skrywała prawdziwą grozę. Czy gdy pojedynczy, uszkodzony biostatek zaatakował światostatek Malantaj, Eldarzy nie od razu zdali sobie sprawę z faktu, iż prawdziwym zagrożeniem nie są te potwory zabijające wszystko na swojej drodze w ich, w ich ukochanym domu, a dość niepozorna istota, pozostawiona samej sobie, by, by nie niepokojona mogła spokojnie karmić się duszami Eldarów. W miarę jak się pożywiała, jej moc rosła, pochłonięta energia życiowa wzmacniała jej przerażające psioniczne moce, kiedy już zoantrop pożarł duchy zamknięte w kręgu wieczności światostatku, był bliski nieśmiertelności. Co więcej, był w stanie zmiażdżyć eldarskich wojowników, złamać ich konstrukty wojenne i zburzyć wielkie spirale przy pomocy siły własnego umysłu. Resztkom mieszkańców Malantai udało się uciec, a sam dryfujący w próżni kosmosu światostatek został później odnaleziony przez siły szarych rycerzy wiele terrańskich lat później. Po istocie, która sprowadziła zagładę na jedną z ostatnich ostoi cywilizacji Eldarów nie było już jednak wówczas śladu. Kolejną istotą, bioformą e, tyranicką jest Haruspex. To bestia stworzona przez umysł roju do pożerania biomasy w przerażającym tempie w późniejszych fazach planetarnej inwazji przez floty roje. Apetyt tych bestii jest ogromny i napędzany potrzebą poskromienia nieustającego głodu. Niewielu przeciwników jest dość głupich, by stanąć przed jedzącym Haruspeksem, jako że jest on w stanie pożreć cały pluton żołnierzy w zaledwie kilka chwil, pochłaniając ofiarę po ofierze swoją trójszczękową paszczą, bez zatrzymywania się choćby na przełknięcie ich, jednocześnie łapiąc się za elementy fortyfikacji, a nawet pojazdy. Wszystko, co okaże się zbyt duże, by zmieścić to w paszczy na raz, jest przez niego zgniatane lub rozrywane z równą łatwością. Charuspex jest w stanie rozerwać budynki i czołgi i wyżreć wszystko, co się da z ich wnętrza. Serie ogromnych, przypominających kominy kolców na ich plecach, pomagają im utrzymać swój niezwykle szybki metabolizm w pełni sił. W gruncie rzeczy są one w stanie odprowadzać ciepło i nie nadające się do pożarcia elementy ofiar równie szybko, co pochłaniać kolejną pożywną biomasę. Jedyną nadzieją na przetrwanie takiego spotkania jest ucieczka przed szybkim i zwinnym językiem tych bestii który niczym język mrówkojada chwyta ofiarę i wpycha ją do paszczy tyranida. Samo zranienie bestii może być zabójcze dla wojownika, który tego dokona, jako że jej niezwykle kwaśna krew jest w stanie przeżreć nawet pancerz ceramitowy i rozpuścić ludzkie ciało w zaledwie chwilę. Kolejną bioformą jest strażnik roju Hiveguard, a... Pancerz Landrejdera, siła działa Thunderfire, dokładność doświadczonego dewastatora i dyscyplina najlepszych wojowników Imperatora, oto czym jest Strażnik Roju, powiedział Aloysius w trakcie bitwy o Makrak w 745 roku 41. milenium. Strażnik Roju to niezwykle dziwna forma tyranida, zazwyczaj próżno jest ich szukać na podbijanych przez rój planetach do momentu, w którym na ich powierzchniach nie zaczną powstawać wysokie, wielowarstwowe wieże i potężne kominy, wypluwające z siebie chmury zarodników. Te i inne konstrukty tyranidów są im potrzebne do pożarcia całej biomasy danego świata, w związku z czym na przestrzeni kolejnych podbojów umysł roju wykształcił bioformę, której zadaniem jest ich strzeżenie – strażnika roju. Strażnicy roju są unikatowi na tle całego roju i zostali wyspecjalizowani do pełnienia swojej roli. Sześcionożne ciało tych bestii sprawia, że przypominają stabilne platformy, zalewające wrogów ogniem ze swoich dział palowniczych. Strażnicy roju odgrywają kluczową rolę w późniejszych etapach inwazji, gdy cała biomasa planety, która do tego momentu jest już praktycznie zebrana i częściowo strawiona, musi zostać przetransportowana na statki roju. W tych późniejszych etapach ogromne wielowarstwowe wieże tyranidów i wysokie kominy sięgają już górnych warstw atmosfery atakowanej planety, transportując organiczną zupę do orbitujących statków roju. Jako, że to właśnie te konstrukty umożliwiają tyranidom osiągnięcie ich ostatecznego celu, umysł roju otoczył je szczególną opieką i ochroną. To ze względu na ich bezpieczeństwo w ogóle doszło do powstania Strażnika Roju, istoty, której jedynym zadaniem jest bronienie wspomnianych wież. Co dość typowe dla całej rasy niezwykle skutecznych tyranidów, ich okres inkubacji jest niezwykle krótki, a kolejne osobniki tego rodzaju przychodzą na świat tylko w czasie ostatnich faz inwazji planetarnej lub kiedy kominy i wieże tyranidów staną się, staną przed zagrożeniem ze strony wroga. Ksenobiolodzy ustalili, że strażnicy roju posiadają zdolności telepatyczne, choć w ich wypadku nie są one tak silne jak u innych synaptycznych odmian tyranidów, ich zdolności pozwalają im jednak widzieć oczami swoich cenobraci i obierać na cel swoich dział palowniczych kolejnych przeciwników. Telepatia pozwala im również na komunikowanie się z bestiami odłamków, połączonymi z pociskami dział, które w ich wypadku wyglądają jak dwumetrowe kościste kolce, zdolne przebić lekko opancerzone pojazdy. Poprzez psjoniczne połączenie między umysłem roju i bestiami odłamków, Strażnik roju może prowadzić swoje pomniejsze symbiotyczne organizmy już po wystrzale pocisku, manipulując jego trajektorią. Umożliwiają mu to membranowe płetwy umieszczone na każdym pocisku, działające niczym skrzydła. Sami strażnicy roju nie są w stanie nawiązać kontaktu wzrokowego z wrogimi celami, jako że nie posiadają zmysłu wzroku. Niemniej raporty polowe wskazują na to, że strażnicy roju są w stanie obierać kolejne cele z niezwykłą precyzją, nawet na znacznych dystansach. Niepodobnie większości innych tyranidów, które na widok wroga zapominają o całym świecie i rzucają mu się do gardła, strażnicy roju posiadają instynkt prawdziwego strażnika i rzadko pozwalają sobie na szarże czy pościg. Zadaniem strażnika roju jest w stanie jest stanie na straży kapilarnych wiesz, Umysł roju zezwoliłby im na szarże w stronę wroga tylko w momencie prawdziwej desperacji. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Sił tyranickich tyranickich sił, e, bioformy elitarne mamy w tej chwili na tapecie. Przypominam, ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Wiecie, jak mnie wesprzeć? Można na patronajcie można oglądając reklamy, klikając w reklamy. Jak ktoś chce, to można kupić tam jakąś biżuterię. Niżej jest link, dostajecie z marszu 20% rabatu. Część pieniędzy jest przeznaczana na kanał. A tak więc ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i trzymajcie się do następnego. Wejdź na patronajcie wesprzyj projekt.